Dzień dobry. Dzisiaj krótki materiał. Na portalu Grunt to Warzywa umawialiśmy się, że nasze rozmowy nie będą dotyczyły tylko takich standardowych upraw, najpopularniejszych w polskich realiach, ale też upraw, które nie są tak często spotykane. Także dzisiaj przed Państwem cukinia. Tutaj stoję w dosyć młodej plantacji, to dosłownie trzy tygodnie temu posadzone. Dlaczego cukinia? Dosyć popularne warzywo, rosnąca popularność w naszym kraju. Natomiast to, co dzisiaj tylko chciałbym zaznaczyć, to pewne fakty związane z produkcją. Tutaj stoimy akurat nad odmianą Bowman, nowość zeszłoroczna. I co bym chciał powiedzieć, to to, o czym mówią często producenci i czego oczekują producenci po cukinii. Musi mieć dobre odporności na choroby, w tym choroby wirusowe. Plon, jakość plonu są rzeczami oczywistymi. Tutaj, jak widać, te rośliny cały czas, te rośliny cały czas owocują i codziennie są zbierane. Ja jestem w momencie tuż przed zbiorem. Wczoraj to też było rano zbierane, dzisiaj, dzisiaj za chwilę kolejne zbiory. Wracając. Co jest ważne w uprawie cukinii? Potencjał plonotwórczy, to czy jesteśmy w stanie wyciągnąć z tych roślin tyle, ile chcemy. Ważne jest, żeby miały dobrą odporność na choroby, w tym wirusowe, które są coraz większym problemem. Ważne jest też coraz bardziej, aby miała roślina otwarty pokrój. Odmiany, które są takie z dużymi liśćmi, bardzo zamykające się, że tak powiem, są problemem dla producenta. Pracownicy nie chcą w tym pracować. Cukinia ma dosyć duży, tu taki skórzasty, ostry liść i jeśli roślina nie jest prześwietlona do środka i pracownik nie widzi, będzie pracował nieefektywnie, będzie niedozbierany towar, a pozostawione owoce będą bardzo spowalniały rozwój roślin i rozwój kolejnych owoców.